Dzień dobry, byczki. Z racji tego, że w ostatnich tygodniach rynki kapitałowe nam szaleją, dzieje się bardzo dużo, przede wszystkim przez politykę Trumpa, postanowiłem rozpocząć serię co dwutygodniowych nagrań o nazwie Wgląd w rynek, w którym porozmawiamy sobie o obecnej sytuacji, co na nią wpłynęło i co może na nią wpłynąć negatywnie lub pozytywnie. Więc zaczynajmy. W dzisiejszym odcinku omówimy sobie rynek amerykański, rynek europejski, euro, dolara, no i pokrótce wspomnimy jeszcze o surowcach. Więc sam rynek amerykański reprezentowany przez S and P pięćset w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, jak widzicie, zmaga się z większą zmiennością po imponujących wzrostach w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Od początku roku indeksy spadły o ponad pięć procent, a w samym lutym mieliśmy głęboką korektę nawet poniżej ośmiu procent, osiem i pół procent, no, powiedział, że to dziewięć procent od swojego szczytu, co budzi skrajne obawy o potencjalną nie tylko korektę, ale i bessę rynkową. Kluczowym źródłem niepewności jest z pewnością polityka taryfowa prezydenta Trumpa, który planuje nowe taryfy na import z Kanady, Meksyku, odwołuje je, podwyższa, manipuluje. Te decyzje zwiększają zmienność, co potwierdza chociażby indeks V I X. Jest to tak zwany indeks strachu, który rośnie, gdy jest coraz większa zmienność na opcjach i osiągnął w lutym dwa tysiące dwudziestym piątym roku poziom około trzydziestu punktów. Natomiast jeżeli chodzi o politykę monetarną i rentowność obligacji, jest ona kluczowa ze względu na to, że obligacje są największym rynkiem i często one dyktują to, co będzie się w przyszłości działo, bądź co rynek wycenia. Więc oczekuje się, że Rezerwa Federalna Fed w tym roku obniży stopy procentowe co najmniej o pięćdziesiąt punktów bazowych. Może to wspierać akcje, zwłaszcza mniejsze firmy, ponieważ zmniejszy to koszt kapitału. Natomiast te obniżki nadal podleg-, podlegają dyskusjom ze względu na obecną, e, politykę. Trump może przycisnąć Powella o jeszcze agresywniejsze luzowanie polityki monetarnej. Natomiast, e, wracając do obligacji, e, kluczowym czynnikiem wpływającym na rynek obecnie są spadające rentowności obligacji dziesięcioletnich w U S A, które osiągnęły około czterech przecinek trzydzieści procent. E, w dłuższej perspektywie obserwujemy wyraźny trend spadkowy. Ostatni, ost-, w kilku ostatnich miesiącach były one skrajnie wysokie, co powodowało bardzo duże obawy co Ameryk-, Ameryki czy innych gospodarek poprzez właśnie żonglowanie cłami, ponieważ brak płynności wysysa wzrosty, które widzieliśmy na rynku akcji, na surowcach, czy chociażby na kryptowalutach. No jeżeli jest zagrożenie recesją, wówczas kapitał płynie do bezpiecznej przystani, a taką bezpieczną przystanią w obecnym momencie są dziesięcioletnie obligacje Skarbu U S A. I w sytuacji, kiedy jej cena, ich ceny rosną, no to równocześnie rentowności spadają. W ten sposób działają obligacje. A jeżeli rentowności spadają, to zadłużona Ameryka nie musi spłacać tak dużo odsetek. Więc to mi graj, jeżeli chcą mniej spłacić, spłacać tego długu, no to dla ich korzyści te rentowności powinny być jak najniższe. Spójrzmy jeszcze na dane makro, makroekonomiczne, które miały miejsce w marcu dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Kluczowym odczytem była stopa bezrobocia na poziomie czterech i jednego procenta, co jest stabilnym poziomem, natomiast wskazuje na pewne osłabienie rynku w porównaniu z wcześniejszymi latami, chociaż nadal nie jest to rynek słaby i nie potrzeb-, nie, nie potrzeba tutaj żadnej interwencji. Inflacja spadła do dwóch przecinek dziewięciu procent w marcu, co jest bardzo pozytywnym sygnałem dla stabilności gospodarczej. N F P w marcu, N F P są to nowe miejsca pracy w sektorze pozarolniczym. Było ich utworzonych około stu pięćdziesięciu jeden tysięcy, poniżej oczekiwań, co sugeruje spowolnienie gospodarcze. Im wyższe o, obawy o spowolnienie gospodarcze, czy chociażby recesję, czy słabnący rynek pracy będzie się przekładał na to, że Fed powinien obniżać stopy agresywniej. Z drugiej strony polityka ceł Trumpa może działać proinflacyjnie, więc tutaj akurat Powell według mnie jest pomiędzy młotem a kowadłem, ponieważ z jednej strony czuje presję od Trumpa, z drugiej strony i, i wie, że inflacja może wrócić, więc może nie być do końca przekonany do obniżki stóp procentowych, a z drugiej perspektywy mamy sytuację, gdzie jest coraz większe zagrożenie recesją, więc te stopy procentowe mogłyby napędzić, napędzić wzrost gospodarczy.
Przejdźmy sobie do rynku akcji w Europie. Europejskie rynki akcji radzą sobie zdecydowanie lepiej niż amerykańskie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, co pokazuje chociażby indeks M S C I Europe, wzru-, który wzrósł o ponad dziewięć procent w ostatnich trzech miesiącach, wyprzedzając S and P pięćset. Wzrost ten napędzany jest poprawą aktywności gospodarczej oraz polityką Europejskiego Banku Centralnego, który ostatnio obniżał stopy depozytowe do trzech procent w grudniu dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, z dalszą perspektywą cięć na rok obecny. Tutaj kluczowe, kluczowa może się okazać geopolityczna sytuacja, o której trąbi się na całym YouTubie i która faktycznie przekłada się na, na rynki, co widzimy po e, spółkach zbrojeniowych. W obliczu rosnącej niepewności e, i zmieniającej się podsta- postawy U S A wobec Europy, m, która jest coraz bardziej traktowana jako waluta w transakcyjnych, w transakcjach handlowych, a nie równorzędny partner, europejskie spółki zbrojeniowe stają się kluczowym trendem. Zbrojenie się Europy wynikające z potrzeb zwiększania niezależności obronnej napędza wzrost tych firm. Dwucyfrowe wzrosty w sektorze zbrojeniowym w ostatnich tygodniach czasu już przestały dziwić inwestorów. I sektor zbrojeniowy myślę, że staje się jednym z motorów europejskiego rynku akcji w kontekście potencjalnych napięć handlowych i militarnych. Nawet gdyby wojna miała zostać zakończona, myślę, że Europa będzie szła w kierunku inwestowania w sektor zbrojeniowy, zbrojenia się, aby być bardziej pewna na arenie międzynarodowej. I co do samych spółek zbrojeniowych i rynku europejskiego, myślę, że warto zwrócić uwagę na wzrost euro U S D. Wzrost samego kursu euro U S D, który przekroczył jeden przecinek zero dziewięć, oznacza, że euro umocnił się w stosunku do dolara, a dolar się osłabił. Może nie, że euro się bardzo umocniło, ale zwyczajnie kapitał odpływa od dolara, co pokazuje, gdzie kapitał płynie, tak? Nawet europejscy inwestorzy zdecydowanie zaczęli ciąć swoje inwestycje amerykańskie na rzecz inwestycji europejskich, więc siła euro przyciąga kapitał do M S C I Europe chociażby, szczególnie do sektora zbrojeniowego, a z U S A widzimy odpływ płynności do obligacji, która ogranicza wzrost mimo korzyści dla eksporterów. Podsumowując to krótkie, choć myślę, że treściwe nagranie, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku rynki akcji w U S A i Europie różnią się z pewnością dynamiką.
S and P pięćset na ten moment spada z delikatnym odbiciem w piątkową sesję pod presją taryf trumpowskich i odpływ płynności do obligacji dziesięcioletnich, których rentowności mocno spadają z powodu obaw o kryzys. Osłabienie dolara, czyli wzrost kursu euro U S D wspiera eksporterów, ale nie równoważy zmienności. W Europie M S C I Europe rośnie o ponad dziewięć procent dzięki działaniom Europejskiego Banku Centralnego i sektorowi zbrojeniowemu. Umocnienie euro przyciąga kapitał, choć utrudnia eksport. Inwestorzy powinni monitorować przede wszystkim politykę, dane makro i geopolitykę, dostosowując strategię do tych warunków. Na zakończenie dodam od siebie, że w przypadku ostatnich odczytów niższej inflacji, niższej stopy bezrobocia, czyli dość silnego rynku pracy, Nasdaq bądź S and P pięćset nie reagował zdecydowanie pozytywnie, ponieważ był hamowany poprzez dalsze zagrożenia cła Trumpa, więc zakrawa to o, o nawet o takie stwierdzenie, że Trumpowi zależy na tym, aby recesja w U S A nastąpiła. Co o tym myślicie? Dajcie znać w komentarzach. Mam nadzieję, że Wam się podobało i do następnego. Pamiętajcie, żeby zawsze być na plusie.